Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witamy dzisiaj wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj będziemy robić takie zadanko. Liczbę pierwiastek z 72 można przedstawić w postaci. No i teraz tak, się zastanówmy. Z 72 pierwiastek możemy sobie rozbić na dwa pierwiastki, ale możemy rozbić sobie 72 na iloczyn 36, tu jest 36. Trochę mi się, a może cofnę, moment. Jeszcze raz trójkę napiszę. 36 razy 2. I teraz tak, to jest 36, no to sobie rozbijamy na dwa osobne pierwiastki dalej. No i teraz tak, z 36 pierwiastek to jest po prostu 6. A pierwiastek z 2 no nie ma wartości dokładnej, dlatego przepisuję pierwiastek z 2. I dziękuję. I mamy tą odpowiedź B, jak pewnie widzicie Państwo wszyscy. Sprawdźmy sobie pozostałe. 6 pierwiastków z 12. No to tak, 6 możemy zapisać jako pierwiastek z 36, tak? Razy pierwiastek z 12. Zamiast pisać szóstkę, od razu zamieniłem na pierwiastek z 36, bo pierwiastek z 36 to jest z 36 to jest po prostu 6. No to tutaj 36 razy 12 to już będzie duża liczba. 432. No i widzimy, że to nie jest ta, która była pierwotnie na początek tu w zadaniu. 9 pierwiastków z 8. No to 9 to inaczej pierwiastek 81, tak? Razy i tam mamy pierwiastek z 8, co nam daje w konsekwencji 648 pierwiastek. No i widzimy, że również się nie zgadza temu, co było na początku. 9 pierwiastków z 2 to będzie podobnie, czyli też będzie pierwiastek z 81, bo pierwiastek z 81 to jest 9 razy pierwiastek z 2, to mamy pierwiastek po prostu ze 162. Tyle. Koniec zadania. Dziękuję za uwagę. Jeżeli filmik się podobał, zapraszam do komentowania, zapraszam do subskrybowania, zapraszajcie, wysyłajcie filmik znajomym, jeżeli Wam się podobał. Komentujcie, możecie mi też podsyłać tutaj na ten kanał zadania, które chcecie, żeby były rozwiązane, no szczególnie te maturalne, ewentualnie takie, które Was interesują. I to by było tyle. Pozdrawiam wszystkich, dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!